Wstałeś.
Cześć.
Dobra, zjedz coś szybko i idziemy.
Już jadłem wczoraj. Nie, nie potrzebuję.
Czekaj.
A mam pytanie.
Potem nie będzie czasu. No.
Długo no. Muszę za sprawą. Gdzie można?
Tam. Jak w mordę strzelił drzwi, widzisz.
Aha, dobrze. Zaraz przyjdę.
Boże, w krzak nie mógł pójść. Dobra.
Ładny domek. Kibel. Net, ładny. Lepiej, żeby nikt tam nie zaglądał. Już, biegnę!
Deskę zamknąłeś?
Tak.
Dobra, idziemy. Czekaj, wezmę.
Więc jak, idziemy dzisiaj szukać, czy co?
Mówisz, że ten twój kolega... Nie, nie mamy teraz czasu. Mój kumpel se poradzi.
O.
Rączki. Dobra, czekaj. Muszę to zrobić. Muszę pobrać od moich krówek jedzenie. Dzięki. Masz.
Dzięki.
Pomyśl, że to mleko. Dobra, idziemy.
<laughs> Tak można jeść... Właśnie, mam pytanie.
Tu jest węgiel.
Czy tak można jeść z... na przykład mięso z zabitych właśnie zwierząt napromieniowanych?
Wiesz co? Bakterie giną jak w tysiącach stopni. Mój piec tyle ma, mój piec tyle potrafi.
No dobrze.
Wow, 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 wow.
Co to? Wow. Skaczę. O, jest. Co to?
Dobra. Widzisz tą wodę?
Tak.
Patrz, rób to co ja.
Dobra.
Uważaj, tu jest lawa, więc nie chciałbyś do niej wpaść. Normalnie, gdybyś szedł tak koło lawy, po prostu ta temperatura, od temperatury byś spłonął.
Ej, znalazłem... Czy to się przyda? Znalazłem rudę żelaza.
Pewnie, zbieraj to. To jest żelazo. Dobra.
Mała.
Wiesz co, ale chyba nigdzie nie pójdziemy, gdyż drewna też nie mamy.
Drewna.
Tak, a ja się nie chcę zapuszczać się. Dobra, wracamy.
Węgiel mam.
Węgiel? To zbieraj węgiel.
Czekaj, jeszcze wykop. To mówiłeś, że potrzebujesz węgla.
Tak, ale potrzebujemy też drewna, jeśli chcemy zrobić pochodnie.
No tak. Mogę cię zapytać o jedno... Gdzie ty jesteś?
Już poszedłem, chodź, bo cię słabo słyszę.
Dobra.
Czekaj, czekaj.
D.
Kury, te, co wyglądają jak kury, nie?
Tak.
Zabijaj. Bo to są wypuszczone przez żołnierzy kamery, a które po prostu, dostają się do ich centrali, które jeszcze nie wiem gdzie jest. I wszystko co się nagrywa i wykrywają każdego jako potencjalne niebezpieczeństwo, a nie chciałbym, żeby walnął mi pocisk z Predatora.
Aha, dobra.
Dobra, idziemy.
W ogóle właśnie miałem do ciebie pytanie. Gdzie się nauczyłeś? Co to było? Co to było?
Krówka.
Aha, dobra. No, pytanie.
Czekaj. To mogę... No.
Te pytanie. Gdzie się nauczyłeś tak robić przedmioty?
Ja jestem z wojska. O kurna. Krysie. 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 Ja jestem z...
Co tam widziałem?
Ja byłem w wojsku. Ale podczas pewnego... To dłuższa opowieść. Mój przyjaciel wpadł w kłopoty. To znaczy, tak jakby można powiedzieć, że to on jest winny temu wszystkiemu. Lecz on to było inaczej. Kurwa.
Aha.
Trzeba je zabić. Te kury. Te.
Mi się zdaje, nie wiem, ale chyba noc się robi.
Sorry, ale... Nie, zdaje ci się.
I mój przyjaciel po prostu był... Byliśmy w oddziałach specjalnych
Mhm.
i dowiedzieliśmy się o takim gościu i po prostu, który chciał przeprowadzić ataki jądrowe na Nowy Jork, Paryż i Hongkong. Po prostu pewnego dnia, gdy byłem z kumplem na misji, gdzie mieliśmy zabić rosyjskich ludzi ze specnazu, spotkaliśmy jednego z nich, który nam odpowiedział i była decyzja.
Tak.
I wtedy wszedł nasz kapitan, który wcześniej przez jego głupi plan zginął nasz kapitan.
Aha.
I po prostu no kolega musiałem wybrać pomiędzy światem a sobą, a wojskiem, więc musiałem wybrać świat. Dobra, sorry, to trzeba. Czekaj, spalmy już to drzewo.
Spalić. Dobra. Mam 20 drewna.
Tak, dobrze. To teraz chodź. Znikło już to? Podczas napromieniowania się tam było jedne z tych takich zjaw, tak jakby można to nazwać.
Czyli ludzie.
Nieudany... Nie, co?
Człowiek.
Można tak nazwać. Projekt Nowa Nadzieja. Miał zrobić nowego żołnierza, który mógł się teleportować, lecz wyszedł z tego trochę coś innego.
No pana.
Wyszło z tego coś innego.
Czyli to cały ten wirus. Wszystko. Przez ten projekt.
Tak, tak jakby.
Aha.
Chodź teraz przepłyńmy. Fuck. Tutaj myślę, że tutaj mogą kryć się bandyci, wiesz? W tej górze.
No.
Ale oni wolą w dzień nie wychodzić.
Się.
Chodźmy.
To... A jak noc będzie zachodzić?
Jak słońce będzie zachodzić, to będziemy szli do domu.
No właśnie, znaczy sobie. No jest.
Dobra.
Co tam jest? Krowy.
Krowy. Wolę je zabić serią skała... O, już się obudziłeś?